O tak, to jest doskonały moment na niewinne porwanie kilku niewinnych kociaków klanu Pioruna. Proszę bardzo, małe futrzaste kuleczki już mnie wyczekują.
Hejka!
A! Dobra, zabita skopa kotem headshotem. Kurczę, jaka ona jest hot.
O nie, zginęłam! O cholera, ale ze mnie chocuwa! Hej, klanie gwiazdy! Zgadnijcie, kto umarł piękny i młody!
Tutaj wszyscy jesteśmy młodzi.
Chyba że zginąłeś jako kociak. Wtedy już na zawsze będziesz cierpiał w tym niepełnosprawnym ciele. I już nigdy nie urośniesz. Przenigdy.
Konkurencja się rozrosła. Uuu, to chyba dla mnie.
Halo? Klanie Gwiazdy?
Hej, ognista łapo!
O, nakrapiany liść! Chcesz mi powiedzieć, kto cię zabił?
Yy, nie. Najpierw muszę wymyślić jakiś fajny, metaforyczny tekst, żebyś musiał się tego domyślać przez następne dwa tomy. Wtedy wróć i zadaj to pytanie jeszcze raz.
Nakrapiany liściu? Nakrapiany liściu?
Tutaj jestem, ogniste serce. Przyszedłeś mnie podziwiać?
Cóż, Błękitna Gwiazda ostatnio bardzo śmiesznie się zachowuje i nie wiem, co z tym fantem zrobić.
Kim jest ta błękitna gwiazda?
Twoją przywódczynią? Znała się całe życie.
A, tak, tak. Chcesz powąchać moje futro?
Eee, no cholera, jeszcze się pytasz? Hmm.
Co się stało, ognista gwiazdo?
Wydaje mi się, że piaskowa burza jest na mnie zła, bo nie wyszedłem z nią na spacer.
O nie! To twoja uczennica, prawda?
Tak, tak, oczywiście, moja uczennica.
<laughs> To dobrze. Przez chwilę myślałam, że mówisz o kimś innym. Pozdrowionka z gwiazd to twoja piękna duchowa żona.
Duchożona? Dla mnie?
Chwila, gdzie jest ognista gwiazda?
Pięknie pachniesz.